Witam. Mój numer indeksu to 72 621. Dzisiaj pokażę, jak użyć funkcji finansowej PMT, którą udostępnia nam program Excel. Funkcja finansowa PMT oblicza wysokość równych płatności gromadzących kapitał lub spłacających kredyt. Stopa to stopa procentowa za jeden okres bazowy. Liczba rat to ilość okresów bazowych. WA jest to nasza wartość bieżąca. WP to wartość przyszła, jaką chcemy uzyskać po dokonaniu ostatniej płatności. Możemy wpisać tutaj 0, jeśli nie mamy podanej wartości. Typ natomiast to jest nasza wartość logiczna. Wpisujemy 1, jeżeli płatność dokonywana jest na początku okresu, bądź jeżeli płatność dokonywana jest na końcu okresu, wtedy wpisujemy 0 bądź pomijamy. Musimy pamiętać, że pisanie formuły zawsze rozpoczynamy znakiem równości, a wszystkie argumenty znajdować się muszą w nawiasie i rozdzielone muszą być średnikami. Teraz przejdźmy do zadania. Kredyt w wysokości 5000 zł należy spłacić w trzech równych miesięcznych ratach. Roczna minimalna stopa procentowa wynosi 12%. Jakiej wysokości będą raty spłacane pod koniec każdego miesiąca? Teraz uzupełnimy sobie nasze dane. I jest to stopa procentowa za jeden okres bazowy, a więc wpisujemy równa się 12%, które mamy podane w zadaniu i dzielimy je przez 12, ponieważ tyle mamy miesięcy w roku. I wychodzi nam 1%. N to jest ilość okresów bazowych. U nas są to 3 okresy, więc wpisujemy 3. K to jest wartość kredytu. U nas wynosi on 5000 zł, więc wpisujemy 5000. S jest to moment wpłaty. W zadaniu nie mamy podanego momentu wpłaty, dlatego możemy wpisać sobie 0. Typ jest to wartość logiczna. W zadaniu podane jest, że raty będą spłacane pod koniec każdego miesiąca, a więc typ wynosi 0, bądź może zostać pominięty. I teraz w komórce F19 wpisujemy naszą formułę. Równa się PMT, otwieramy nawias. Program Excel podpowiada nam, jakie argumenty mamy po kolei wpisać, ale możemy użyć przycisku, który znajduje się przy pasku formuły, nazywa się Wstaw funkcję Pojawia się tabelka, w której uzupełniamy wszystkie argumenty funkcji. Stopa to jest nasza komórka F14. Liczba rat to jest nasza komórka F15. WA, czyli wartość bieżąca lokaty, to jest nasza komórka F16. WP, czyli wartość przyszła, nie mamy podane, dlatego wpisujemy 0. I typ to jest nasza komórka F18. Klikamy OK i oblicza nam się wysokość raty. Jest ona ujemna, dlatego że jest to zobowiązanie leżące po naszej stronie, a więc żeby była dodatnia, wystarczy przed wartością kredytu dopisać znak minus. Robimy Enter i wysokość raty staje się dodatnią wartością. Wynosi 1700 zł i 11 groszy. Tak samo używamy funkcji PMT w obliczaniu wysokości równych płatności gromadzących kapitał. Dziękuję.